Święta dopadają nas zewsząd, nawet pod prysznicem. Przygotowania do gwiazdki są dość trudne. Noszenie choinki pomoże ci wyćwiczyć mięśnie. Ale potem musisz ją ozdobić. Uff, co to za wysiłek! Drzewko wygląda uroczyście. Ale my nie. Gdzie jest nasz połysk i szyk? Musimy to naprawić. I to teraz! Zacznijmy świąteczne zabiegi. Najpierw piękno. Przebierzmy się na początek. Te ubrania są znacznie lepsze na przyjęcie. A teraz pora na makijaż. Nałóż płynny brokat kosmetyczny na powieki. Dodaj na wierzchu brokat i gwiazdki. Dodaj akcent rozświetlaczem. Gotowe! Teraz lśnisz. Zróbmy zdjęcie z połyskującymi drzwiami za nami. To świetny pomysł. Zamocuj trzy warstwy świątecznych zawieszek. Potnij je w trzy identyczne części. Dodaj wierzchnie pasmo do spinki do włosów. Odetnij nadmiar. Przypnij połyskujące przedłużenia włosów. Nie ma już naszego nudnego wyglądu. Jestem gotowa lśnić podczas gwiazdki. Gwieździsty makijaż i nietypowe uczesanie pomogą spełnić moje życzenia. Pora przygotować świąteczną stylizację. Nałóż złoty cień na powieki, nieco pudru, brązowy cień do powiek, by pogłębić twoje spojrzenie. Teraz burgundowy. Popraw łuk brwiowy jasnym złotem i zblenduj z górną powieką. Żółty eyeliner to konieczne! Nie zapomnij poprawić wewnętrznych kącików oczu kosmetycznym brokatem w płynie. Popraw kości policzkowe złotym różem.
Ale czegoś tu brakuje. Błyszczyku. Popraw usta na złoto. Dodaj nieco brązu. Udekoruj brwi kryształami górskimi. Wyglądam bosko. Nadal coś jest nie tak. Te renifery nie pasują do całości. Zegnij łuk w połowie i zakręć. Zrób poroże renifera. Owiń element w piankolinę. Zrób dwa poroża. Niech piankolina zaschnie. Przyklej poroża do opaski. Udekoruj sztucznymi jagodami i kwiatami. Wytnij motyla z papieru piankowego. Użyj lakieru do paznokci, by dodać motyla do kawałka cienkiego przezroczystego plastiku. Zabezpiecz lakierem. Wytnij. Przyklej do opaski. Te poroża wyglądają na mnie świetnie. Będę najsłodszym reniferem na przyjęciu. Możecie wybrać, kim jestem. Czy Rudolfem, czy Bambi. Ale Mikołaj i tak zauważy mnie ze względu na mój makijaż. Ciekawe, czy masz jakiś pomysł dla chłopaków. Oj, czekałam na taką brodę do nowej stylizacji. Pomaluj brodę zieloną farbą do włosów w sprayu. Niezłe. Wyglądam teraz jak dziadek Grincha. Czegoś brakuje. No tak, dekoracji. Załóż różne kolory i rozmiary koralików na zaczep kolczyków. Zegnij końce i odetnij nadmiar. Załóż ozdoby choinkowe na brodę. Jesteś prawdziwym człowiekiem choinką. Na pewno na przyjęciu zbierzesz wszystkie prezenty, mając taką brodę. Oto idzie brodaty duch świąt. Spójrz na te wszystkie interesujące, oryginalne stroje. Muszę też coś wymyślić. Chcę być prezentem. Potrzebuję więcej kokard. Gdzie jest mój nóż? Zrób kilka małych kokardek na prezenty.
Idealnie! Teraz zrobię makijaż. Nałóż płynny brokat kosmetyczny na powieki. Dodaj brokatowy cień na wierzchu. Przyklej puchate sztuczne rzęsy. Dodaj kreskę. Nałóż tęczowy rozświetlacz na łuk kupidyna i wewnętrzny kącik oka. Popraw końcówkę nosa. Nałóż kolorową szminkę. Teraz możesz nałożyć mini kokardki. Nieźle! Jestem gotowa dać siebie światu. Chwila, potrzebujesz więcej koloru. Wyczesz pasmo włosów żelem do stylizacji i posyp dużą ilością brokatu. Stylizację dopełni wielka kokarda w pasie. Teraz jestem istotą prezentów. Do zobaczenia pod choinką. Dostałaś niespodziewane zaproszenie na przyjęcie? Jak wymyślić super stylizację na czas? Chcę wszystkich oczarować. Włożę w to nieco wysiłku. Zrobię makijaż inspirowany gwiazdką. Nałóż zielony połyskujący cień na powieki. Dodaj zielony eyeliner. Popraw zewnętrzne kąciki oczu złotym brokatem, a dolną powiekę białym eyelinerem. Namaluj uroczą czapkę Mikołaja nad brwią. Popraw usta czerwoną konturówką. Królowa świąt potrzebuje korony. Wiem już jakiej. Zdejmij drobne ozdoby z choinki. Dodaj sztuczne gałązki i jagody. Dodaj dekoracje do opaski, używając czarnego kleju na gorąco.
Korona z ozdobami choinkowymi uczyni piękną każdą świąteczną królową. W tej stylizacji zostanę gwiazdą zimowego balu. A co z paznokciami? Zwykły manikir nie jest wystarczający dla królowej. Weź długie tipsy i zimne ognie. Odetnij zewnętrzną warstwę sztucznego ognia używając noża. Odetnij drut szczypcami i przytnij koniec patyczka. Dodaj do paznokcia używając kleju do paznokci. Połyskujący manikir zapewni na twojej imprezie fajerwerki. Muszę posprzątać. O, pomocy! Atakują mnie lampki! Ale w sumie to świetny pomysł. Przemieńmy je w strój na przyjęcie. Popraw oczy kolorowymi brokatowymi kredkami do oczu. Narysuj kabelek na brwi czarnym eyelinerem. Dodaj światełka kolorowymi kredkami do oczu. Obrysuj kontur i popraw detale cienkim pisakiem. Hej, na co czekasz? Przyjęcie już się zaczęło. Pomogę ci. Odrysuj kształt gwiazdkowych lampek na brokatowym papierze piankowym, używając szablonu. Wytnij je. Dodaj do drobnych spinek do włosów. Zepnij włosy w 4 kitki. Zrób z nich fale, używając wsuwek do włosów. I udekoruj spinkami. Wow, to mega kreatywne! Zalśnie bardziej niż świąteczne lampki. Gwiazdka jest pełna cudów. Zawsze są w pobliżu, nawet w kuchni. O, cukierki laski! Potrzebuję was! Tylko podczas świąt cukierek może zmienić się w kredę do włosów. Ojejku, to cud! Chcę sama stać się cukierkiem laską. Pomożesz mi?
Pokoloruj pasmo kredą do włosów i zakręć je. Zaczesz włosy do tyłu i dodaj zieloną kokardę. Zrób makijaż oczu wzorowany na cukierku lasce. Zrób białą kreskę. Nałóż czerwoną szminkę w płynie na cienki pędzelek. Pomaluj paski eyelinera jak na cukierku. Nałóż błyszczyk na usta. Dodaj rozświetlacz na górze kości policzkowych. Oto cukierek. Będę najsłodszym gościem przyjęcia. Podobały Ci się nasze stylizacje na gwiazdkowe przyjęcie? Napisz w komentarzu, której stylizacji użyjesz. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych świątecznych pomysłów od Troom Troom.